Ekipy, która tutaj będzie ubrana na biało. Zespół gości w takich błękitnych strojach, ale jeszcze to zespół Sparty zagra w najlepszej ósemce, jeżeli chodzi o regionalny Puchar Polski. Rozpoczął zespół Pomorzanina Serock. Z sektora przeniósł się do prawej strony. Szansa na akcję ofensywną gospodarzy. Jakub Nowak, podcinka nad bramkarzem i mamy pierwszą bramkę w tym meczu bardzo szybko, bo w piątej minucie gospodarze tej rywalizacji obejmują prowadzenie. Kapitalnie zrobił to Jakub Nowak, dostał prostopadłą piłkę. Uderzenie na bramkę, czy też będzie dośrodkowanie w pole karne. Mariusz Witkowski. Witkowski niebezpiecznie było przed bramkarzem Kamilem Laskiem, bowiem ta Krzysztof Szal jednak tutaj najlepiej ustawiony we własnym polu karnym. Bolin. Podcięta piłka w kierunku Kajetana Wojciechowskiego. Wojciechowski i mamy dwa do jeden, dwa do zera oczywiście dla zespołu gospodarzy tego spotkania. Raz jeszcze będziemy sobie za chwilę mogli przeanalizować tą sytuację. Rzut rożny dla zespołu Unii, już wykonuje go Kajetan Wojciechowski, lewa noga. Niebezpiecznie znowu się zrobiło. Tak, natomiast Pomorzanin Serock będziemy teraz sprawdzać, kogóż zastąpił Damian Mrówczyński. Jedna zmienił gracz z numerem szóstym Damian Mrówczyński. Przejęcie piłki przez zespół Unii. Chmielewski, Maciejewski, uderzenie, dobra interwencja piłkarza Unii Wąbrzeźno. Mają dużo tutaj dobrze rozpracowanego przeciwnika, może o takich słów powinienem użyć w tej sytuacji. Radzą sobie w tych atakach, jeżeli chodzi o obronę, a teraz rzut wolny dla piłkarzy z Wąbrzeźna, dośrodkowanie w pole karne, jednak dobrze ustawiony Krzysztof Szal. Szansa na uderzenie z dystansu, jeszcze piłka odbita, niebezpiecznie zrobiło się pod bramką Pomorzanina Bartłomiej. Krzysztof Szal dobrze przedłużył piłkę w kierunku Cielepaka. Lasyk, teraz błąd Kamila Lasyka i będzie bramka dla zespołu Pomorzanina Serock. Tak jest, Lasek się pomylił w tej sytuacji. Kamil Lasyk wyszedł daleko poza swoją bramkę i Antoni Chylewski sprytnie to wykorzystał. Obliczenie toru lotu piłki przez Kamila Laska miało miejsce. Pomorzanin, dośrodkowanie w pole karne, gdzie jest piłka? No wydawało się, że może ta piłka znaleźć się. Boiska Kacper Rybacki, Rybacki, dobre to wejście tego piłkarza. Rybacki, dośrodkowanie Ostatniej chwili dobre, także w innych miejscowościach związanych z piłką nożną dzisiaj dosyć solidnie wieje uderzenie, ale tak raczej kapitalny w zespole Unii Wąbrzeźno. Ciekaw jestem, czy po sezonie kluby z załóżmy trzeciej ligi nie będą pytały o tego piłkarza, ale o to będzie jeszcze okazja porozmawiać pewnie już pod koniec sezonu. Przed linią końcową Filip Odunaju, lewa noga, dośrodkowanie w pole karne. Radzą sobie defensorzy Unii Wąbrzeźno. Jeszcze odbita piłka, teraz odskoczyła, jeszcze poprawka, jeszcze strzał z dystansu na taką liczą tutaj rzecz i jaka decyzja arbitra. Cielepak, jeszcze atakują piłkarze Pomorzanina. Strzał z dystansu, dobra, pewna interwencja do na kontrę dla Unii Wąbrzeźno. Dwóch piłkarzy Unii rusza do tej akcji. Kacper Rybacki, Rybacki sam, Rybacki, Rybacki, pole karne, Rybacki, Rybacki do końca. Zabrakło teraz już jednak dobrego podania w kierunku Łukasza Chruścickiego, który w połowie Pomorzanina Serock, czy po tym wykopie zakończy spotkanie. Jednak jeszcze nie słyszymy gwizdka w Wąbrzeźnie, jeszcze gramy te ostatnie sekundy, no dosłownie to była ostatnia sekunda tego meczu. Unia Wąbrzeźno pokonuje Pomorzanin Pol, Est, Pol Ostek Serock dwa do jednego. Trafienia Jakuba Nowaka i Kajetana Wojciechowskiego dla zespołu gospodarzy w pierwszej połowie, trafienie w drugiej Antoniego Chylewskiego. To był, jak się później okazało, gol honorowy dla zespołu Pomorzanina, który tutaj